Siema widzowie, witam was w odcinku z typowego dnia kuriera i właśnie uciekł mi pojazd. Jest ze mną Kister i dzisiaj będziemy nagrywać film, gdzie będziemy robić typowy dzień z kuriera, jakby po prostu typowy dzień kuriera Happy Boxu.
O, jestem, jestem. Gdzie?
Zapraszam was na Discorda Polszczyzny, na Krakowa RP oraz na kanał Kistera, który będzie w opisie i teraz się powinien wyświetlić na ekranie. A my już jedziemy do ulicy.
Co to jest?
Jakiś pierwszy gracz dołączył do nas. Też będziemy po prostu <clears throat> tutaj policjantami, czyli będziemy wjeżdżać jako po prostu, no będziemy rozwozić paczki, tak? <clears throat>
Źle pojechałem.
Coś ty zrobił, człowieku. Wracaj. Dobra, jedziemy do pierwszego paczkomatu. No git.
Elo, elo, 3, 2, 0.
Tu jest paczkomat!
Aha, bo myślałem, że ten budynek to paczkomat.
Nie, tu jest paczkomat. Tylko się w niego nie wrąb.
No jestem.
No kurde, no coś zrobił z tym paczkomatem.
Ale zarąbisty paczkomat, te.
Nie zabezpieczyłem go!
Co ja Ale ja nic nie zamawiałem, to po co my tu przyjechaliśmy?
Po to, żeby rozwieźć paczki małego Maciusia.
Aha, dobra, dobra, dobra. Czekaj.
Otwieraj pakę. Dobrze, że go zablokowałem.
Czekaj. Podejrzanie przypomina paczkomat InPost.
No ale to nie jest paczkomat InPostu. Widać, jest tutaj paczkomat 24/7 i Happy Box najszybsze dostawy, czyli to nie jest paczkomat InPostu. Gdzie się zniknął?
No jestem za tobą.
<laughs> A, dobra, tu jesteś. No to dawaj to, jak się otwiera ten paczkomat?
Nie wiem, ale wiem, jak się otwiera... Czekaj, wiem, jak się otwiera ten paczkomat. Ale on jest dla tego, dla jakiejś innej firmy.
Z InPostu, a my jesteśmy Happy Boxem. Dobra, nie wiem.
Nie, nie to, nie to. No to jedziemy dalej.
No właśnie. Ej, ale pakiet zamknij! Ej, nas policja! Ej, gdzie paczkomaty?
Nieważne, dlatego mam otwartą pakę, bo jestem kurierem AliExpress. O, moje auto poszło spać.
<laughs> To niech wstanie.
Nie wyspało się dzisiaj.
Dawaj dalej, dawaj dalej!
Pobudka do szkoły.
No jedziesz! Chłopie! Czekaj, się nawet zatrzymam na poboczu. Czekam na ciebie! Ziomek.
Otworzę ci drzwi.
Gdzie ty je...
Jedziemy.
O, jest! Co się stało? No weź mi!
Jedziemy, czekaj, stój. No stójże.
No jest tu je, no przecież!
Czekaj, spróbuję jakoś to idealnie zrobić.
No coś...
Lecę, bo życie jest...
Teraz steruj tym dźwigiem! Panie! Steruj tym dźwigiem!
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale się poruszasz.
Właśnie wiesz, że nie zauważyłem, bo jestem takim wahadłem jednym wielkim. Nie wiem, no po prostu... Zakończmy może to już, co? Ten film jest.
Przydałoby się.
O! Co ty robisz, chłopie?
Nie wiem, choć się domyślam.
To może Jaworek.
<laughs> Dawaj energii oku! Dawaj roller coaster! Ale zabawa! Jej. Jocie ty! Zabawa. To...
To może już zakończymy ten odcinek.
No nie wiem, widzowie. No to ja jako kręcący kurier Happy Boxa dziękuję wam za oglądanie tego porypanego filmu. Będzie również fany moment z nagrywania tego filmu. Pojawi się jakieś godzinkę, max dwie po wrzuceniu tego filmu. Dlatego wyczekujcie, widzowie. Ja zabieram się za montaż tego chorego filmu. Ja wam... <laughs> Kto tu jest? Dobra, sędziarz dostaje bana. O, już nawet wyszedł. No tak, dlatego ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Kanał Kistera macie w opisie i będzie wam się teraz wyświetlać na zakończeniu. Życzę wam miłego dzionka, a w zasadzie to miłego wieczoru, bo ten film wleci gdzieś około 17. Jeśli uda mi się go zmontować i jeśli uda mi się go wrzucić na odpowiedni czas. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. No i do zobaczenia.
Ja jeszcze co zrobić.
No to rób ostatnią rzecz, Kister, bo już ten film się kończy, już ten film się kończy. Uuuu! Dobra, kończymy to.
Dobra, nie, lepiej tego nie wrzucę. Jak wrócę, to nagramy drugi raz, ale coś sensowniejszego.
Nie będę to wrzucać, bo mi się tak podoba. Dobra, nara widzowie.
Spokój.
I believe back.